Halo, halo, witajcie w kolejnym odcinku tego samego dnia. Tak jak wcześniej wspominałem, jedziemy wzdłuż Greenwayu. Jest to droga rowerowa, która zaczyna się z Athlone, a będzie, jest jeszcze w pełni przebudowana i będzie w pełni otwarta według planu w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Za rok. Zobaczymy, czy będzie termin. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł się przejechać pełnym odcinkiem tej drogi. W dzisiejszym programie, tak jak mówiliście, jak wspominałem, że kiedyś pracowałem też i w Norwegii. Żyłem cztery i pół roku w Norwegii. No tutaj w Irlandii jestem teraz dwa lata, ale i byłem wcześniej w moim pierwszym odcinku, do którego Was zapraszam. Początki w Irlandii. Tam dowiecie się, ile, kiedy tu byłem. Byłem tu wcześniej, przed kryzysem finansowym jeszcze, w roku dwa tysiące piątym. Przyjechałem tu jako młody chłopak do Irlandii. Wtedy mieszkałem tu pięć lat. I teraz ogółem jestem dwa lata, to jestem ogółem siedem lat w Irlandii. Chciałbym Wam to podsumować. Adamus napisał mi na moim Instagramie, że chciałby się dowiedzieć, jakie są różnice między życiem w Irlandii a emigracją do Norwegii. Chciałbym Wam porównać to z mojego punktu widzenia oczywiście. Jak wiadomo, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście świat historyczny się zmienia przez to, że jesteśmy blisko kryzysu finansowego, który może być w tym roku, może wybuchnąć i początki jego w tym roku. Zmieni to całkiem nasz, naszą sytuację ekonomiczną. A jeśli chodzi o luty dwa tysiące dwudziesty piąty, chciałbym Wam teraz powiedzieć, jaka jest obecnie sytuacja, który kraj moim zdaniem ma więcej zalet do życia. No oczywiście pierwszym podpunktem, jaki chciałbym Wam opowiedzieć, będzie zarobki.
Jak wiadomo, w Irlandii mamy <clears throat> najniższa krajowa oscyluje, jest ustawiona w tym roku, ustanowiona w tym roku i wynosi trzynaście pięćdziesiąt na godzinę. Teraz <clears throat> wracając do Norwegii, tam nie ma płacy minimalnej. E, Płaca minimalna uzgadniana jest przez związki. Ona, płaca minimalna jest ustawiana przez branżę, na przykład branża budowlana, gdzie minimalna teraz wynosi sto dziewięćdziesiąt cztery korony na godzinę dla pracowników niewykwalifikowanych. Jest to w granicach osiemnastu euro. No wiadomo, w większych miastach są wyższe stawki, ale obierzmy na to, że przez branżę sprzątającą, która obecnie ma dwieście dwanaście koron na godzinę, jest to stawka, przeliczając na obecnym kursie euro, wynosi w granicach dwudziestu euro. Przeliczmy może to na euro. Yy, przeliczając to w niektórych branżach w Norwegii możemy zapłacić, yy, zarobić więcej. Nasza stawka godzinowa będzie wyższa, ale to nie jest odzwierciedlone tym, jakie będą koszty życia. Uważam, że w Irlandii jest tro-, ze względu na to, że Irlandia jest w Unii Europejskiej, te ceny produktów są troszeczkę niższe, ale mówimy to o produktach żywnościowych. Usługi będą zbliżone do tych samych cen, co w Norwegii. No, następnym podpunktem sytuacja mieszkaniowa. Sytuacja mieszkaniowa w roku dwa tysiące dwudziestym piątym w Norwegii może jest lepsza jak w Irlandii. Patrząc na ceny najmu, jest tych ogłoszeń więcej. Co spotkamy się w Norwegii, w kraju skandynawskim, który ma bogate złoża ropy naftowej oraz gazu. Ten kraj nie jest w Unii Europejskiej, jest krajem samowystarczalnym. E, musimy, kiedy wynajmujemy mieszkanie tam, te ceny, przypominam, że są niższe jak w Irlandii. Na przykład porównajmy normalną cenę wynajmu mieszkania w Dublinie, dwie sypialnie, salon, kuchnia.
Ta cena będzie dwa tysiące sześćset euro. Takie same mieszkanie znalazłem w Oslo. Były to okolice Oslo. Te mieszkanie kosztowało może i nawet w lepszych warunkach, bo warunki mieszkaniowe lepsze są, wydaje mi się, że są lepsze w Norwegii. Te mieszkania są bardziej ocieplone. Nigdy nie odczujemy, że nam zimno. To jest właśnie na plus Norwegii. Minusem jest tego tylko w Norwegii, że zapłacimy trzy miesiące kaucji, a w Irlandii zapłacimy miesiąc kaucji. No oczywiście jest taniej. Taniej to, że w Norwegii wynajem jest trzydzieści procent taniej. W Norwegii te same mieszkanie, co mówiłem, że w Dublinie kosztuje dwa tysiące czterysta euro, zapłacimy miesiąc kaucji, ale w Norwegii e, te mieszkanie możemy znaleźć, mówię w cenie euro, przeliczając już na kurs euro, tysiąc trzysta euro, nawet i tysiąc pięćset euro. E, no jest wynajem o wiele taniej, choć słyszałem, że też nie jest łatwo wynająć. I minusem tego w Norwegii będzie, że zapłacimy trzy miesiące kaucji. Oczywiście, wracając do tego, Norwegia na plus, w tym, że mieszkania są troszeczkę tańsze. Minusem tego są te trzy miesiące kaucji, ale one są też pobierane przez hosta, naszego właściciela, osoby, której wynajmujemy. Siądę sobie na ławeczkę, żeby wam nie przeszkadzał rower. Może tak patrząc na rower. Tak jak mówiłem, na trasie musimy mieć wodoodporny plecak najlepiej. Zaopatrzyć się. Hello. Mm. Nie ma jak woda, choć trochę zimna. <laughs> Tak jak mówiłem wcześniej, plusem będzie to, że wynajem w Norwegii jest tańszy.
Ale płacimy trzy miesiące kaucji. Plusem też, e, czwartym podpunktem, którym chciałem powiedzieć, służba zdrowia. Byłem w szpitalu tu w Irlandii, byłem w szpitalu w Norwegii. Irlandia e, przeznacza mniejsze środki na to, na szpitale w porównaniu do kraju skandynawskiego, jakim jest Norwegia. W Norwegii szpitale są, no myślę, że działa to lepiej, mają więcej pielęgniarek, skusili wysokimi zarobkami, choć wiadomo, że korona norweska bardzo upadła, nie jest taka jak, ten kurs nie jest taki jak był dziesięć lat temu, tamto wtedy było, dużo lepiej się żyło. Teraz te zarobki się trochę równają z Irlandią. Nie są takie wysokie, choć koszty życia, ży-, pożywienie, ży-, żywność jest droższa w Norwegii, ale koszty zakwaterowania, mieszkania są tańsze w kraju skandynawskim. Wracając do służby zdrowia, u mnie było takie zdarzenie, że miałem wysokie ciśnienie. Byłem w, mieszkałem wtedy w Trondheim. Udałem się na Legavakt, tak zwany S O R. I tam przyjęli mnie w ciągu czterdziestu minut. Nie czekałem w żadnych kolejkach. Były to godziny popo-, popołudniowo-wieczorne, gdzieś godzina osiemnasta. Szybko zostałem przyjęty, szybko zdiagnozowali. Za wizytę nic nie płaciłem, bo w Norwegii wtedy płaciłem trzydzieści dwa procent podatku, było to wliczone w to. Wracając do Irlandii, w Irlandii też kiedyś byłem w szpitalu, miałem operowaną rękę. Jak zauważyłem z mojego doświadczenia i z doświadczenia innych, możecie się podzielić w komentarzach. W Irlandii może i tak jak w Polsce, może nawet jeszcze gorzej, czeka się bardzo długo w, w, na sorze. O, choć szpitale może są dobrej jakości, ale brak tu personelu da się odczuć. Bardzo długo się czeka. Gdzie nie pójdziemy, to na zwykłe, zwykłą rzecz możemy czekać w granicach siedmiu ośmiu godzin. Powiedzmy tak, zależy też od miejsca. To nie wynika też z mojego doświadczenia, wynika z doświadczenia innych, moich bliskich tutaj, którzy mieszkają w Irlandii. No pod tym względem Norwegia jest dużo fajniejsza, sprawniej to przebiega. Widać, że Irlandia nie przeznacza na to dużo środków finansowych.
Podsumowując, moim zdaniem to zależy też od Was. Wiadomo, jeszcze na koniec chciałbym Wam powiedzieć o pogodzie. W Irlandii jest bardzo deszczowa, pochmurna. Minusem tego jest, że nie ma tu lata. Lato prawdziwe zdarza się co pięć cztery lata i trwa bardzo krótko. Ale plusem jest tego, że nie ma tu też zimy. Rzadko zdarza się zima, choć czasem się zdarza lekka zima. Jak widzimy, mamy luty, nie ma tu śniegu, jest zielono, jest fajnie, można podróżować rowerem. No tego w Norwegii nie mamy, bo mamy nawet śnieg do kwietnia. Jest bardzo zimno, minus dziesięć, minus dwadzieścia. Pamiętam, jak mieszkałem w Trondheim, było, w sumie w Oslo było bardziej zimniej. W Oslo było czasem minus dwadzieścia, trzymała ta pogoda. Rok temu było bardzo zimno, bo były rekordy odczuwalne minusowe w Norwegii. Było nawet minus trzydzieści sześć. No minus bardzo tego i zimy no, w Norwegii. Plusem jest, że też krótkie lato, ale jest słońce. Jak mieszkałem w Oslo, było czasem trzydzieści stopni ciepła. Lato zaczynało się pod koniec maja, kończyło się w sierpniu, trwało dwa miesiące. No krótsze jak w Polsce, ale temperatury czasem były ładne, można było się opalić i można było zwiedzać Norwegię. Choć Irlandia też jest ładna i Norwegia jest też bardzo pięknym krajem, ale tylko latem. Ja lubię lato w Norwegii. Podsumowując jeszcze, myślę, że Norwegia z lekkim plusem do życia, na korzyść. Choć tu w Irlandii oficjalnie pierwszym językiem jest język angielski, z tym językiem jest, myślę, dużo łatwiej znaleźć pracę jak w Norwegii. No to tyle pokrótce. Sami ocencie, który kraj jest lepszy do życia. Moim zdaniem w Norwegii jest więcej plusów tego. Pozdrawiam Was, miejcie wspaniały dzień i znajdźcie swoją pasję w życiu.